Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Jestem...
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód. Słuchaj, zwykle to ja pokazuję świeżakom, co jest co. Ale lawina odcięła nas od doliny, więc mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Nasi ludzie mają oczyścić ścieżkę, ale znając ich, zajmie im to parę dni. Znajdź sobie miejsce na obóz, bo spędzisz tu trochę czasu. Wszystko jasne?
Mógłbym rozbić obóz gdzieś tutaj?
Nie. Ten plac wymian należy do starego obozu. I dopóki nie staniesz się jednym z nas, nie możesz się tutaj włóczyć po zmroku. Znajdź sobie jakieś dobrze osłonięte miejsce. Nasi chłopcy widzieli w pobliżu kanionu cieniostwora. Uważaj na nie. Polują w nocy.
Rozumiem. Dzięki.
Jasne. Witamy w kolonii. Wybacz, że cię zatrzymałem. Jak sytuacja?
Znowu próbowali nas okantować na zbożu, sucze syny. Na dnie są trzy zarobaczone worki. Założę się o dziesięć bryłek rudy, że będą udawali zdziwionych.
Cóż, pora rozpocząć nowe życie.
Hej, ty!
Świeżak, co? Nie wiedziałem, że kogoś wrzucają. <laughs> Miałeś szczęście.
Dlaczego?
Gdyby nie lawina skalna, kilku z naszych z pewnością wyszłoby ci na powitanie. Obiliby ci ryj zawodowo. W każdym razie, jeśli zmierzasz do doliny, musisz poczekać, aż oczyszczą drogę. Wspinaczka po urwisku
Jest zbyt niebezpieczna, wiem. Diego mi powiedział.
to dobrze. A, teraz jeszcze znajdź sobie miejsce do spania.
To ja już pójdę.
Jasne. Powodzenia, żółtodziobie.
Hmm. To miejsce się nada. Ale ktoś już z niego korzysta. Może jeśli go znajdę. Hej, ty!
Chwileczkę. To ciebie właśnie do nas wrzucili, prawda?
Nie musisz nic mówić, już wiem. Masz wypisane na gębie pytanie, w co ja się kurwa wpakowałem. Pewnie już wiesz, że tu utknęliśmy.
Tak, szukam bezpiecznego miejsca na nocleg. Podobno łazi tu jakiś cieniostwór.
To prawda, też go widzieliśmy, wielki skurwysyn. Hmm, co powiesz na układ? Pomożesz mi upolować to stado ścierwojadów, a my podzielimy się z tobą jadłem i będziesz mógł się przespać przy naszym ognisku. Jest w starym obozie górniczym naprzeciwko zalanej kopalni. Nieźle osłonięte miejsce. Co ty na to?
A ty co z tego masz? Spokojnie dałbyś radę tym ścierwojadom w pojedynkę.
Aleś ty ostrożny. To dobrze. Po pierwsze, pamiętam, jak sam zostałem tu wrzucony i wszyscy próbowali mnie orżnąć albo zabić. Po drugie, jeśli się okaże, że jesteś choć odrobinę mniej bezużyteczny niż przeciętna świeżynka, mogę ci doradzić, żebyś olał to, co pewnie nagadał ci Diego i spróbował dołączyć do naszego obozu. Nowego obozu. Przynajmniej z nami nie będziesz musiał do końca życia włazić w dupę Gomezowi. Ale to może poczekać. Najpierw zapolujemy.
Umowa stoi. Jaki jest plan?
Nie potrzebujemy planu. Te ptaszyska są głupie jak but, więc po prostu wpadasz i je zabijasz. Tylko nie daj się otoczyć. Daj znać, jak będziesz gotowy. Wtedy wyruszymy.
Zapolujmy.
I to właśnie chciałem usłyszeć. Broń masz?
Nie.
Jaja sobie robisz? To weź jakąś znajdź. Mogę zaczekać jeszcze parę minut.
Hej, ty!
Proszę, proszę. Nowa twarz. Dopiero co cię wrzucili?
Tak.
No, to witaj.
Nyras.
Mi cały dzień.
Nie mam na to czasu.
Hmm.
Hej, ty! Zapolujmy.
I to właśnie chciałem usłyszeć.
Nie.
Jaja sobie robisz?
Chciałbym o coś zap...
Czyżby? Zróbmy tak. Rączka rączkę myje.
Nie mam czasu.
Co? Je... Oj, chłop.
Sprawdzę tę partię i przygotuję ją do
Hej, ty!
O co chodzi?
transportu.
Gdzie znajdę jakąś broń?
Nie tutaj. To teren starego obozu. Rozejrzyj się po kanionie, na pewno coś znajdziesz. Nawet jeśli będzie to tylko zardzewiały kilof.
To ja już pójdę.
Pewnie.
Sprawdzę tę partię i przygotuję ją do transportu.
Dobra. Dzięki.
Hej, ty! Zapolujmy.
I to właśnie chciałem usłyszeć. Broń masz?
Tak.
Dobrze. No to chodź za mną.